Właśnie zakończyliśmy nagrania pierwszej płyty z Rzeszowską Grupą Artystyczną. Płyta nosi tytuł Zakochani w Rzeszowie. Jest to pierwszy nasz tak ogromny projekt. Został on sfinansowany przez Urząd Miasta przy wielkiej pomocy i organizacji Rzeszowskiego Domu Kultury. Także tutaj jednostki kulturalne Rzeszowa bardzo prężnie włączyły się w organizację tego projektu. Płyta pod tytułem Zakochani w Rzeszowie. Jest to zbiór piosenek o naszym cudownym mieście Rzeszów, zbiór z tekstów, które opracował i złożył w jedną całość pan Jurek Dynia.
Chcieliśmy też na tej płycie oddać ducha tych starych muzycznych czasów, dlatego też zaryzykowaliśmy z zespołem nagrać płytę na tak zwaną setkę, czyli jednym ciągiem wszyscy instrumentaliści grali naraz, co było dość sporym wyzwaniem, szczególnie dla nas, muzyków, instrumentalistów, bo chcieliśmy się też sprawdzić, czy damy radę.
Cała ta płyta to było jedno wielkie wyzwanie, gdyż pracowaliśmy nad tekstami, jakby nie było, ludowymi. Musieliśmy to zacząć przekładać na współczesny język. I tutaj był problem, często, często się nawet myliliśmy, kiedy śpiewaliśmy po ludowemu.
Praca nad płytą była bardzo, bardzo fajna, bardzo zabawna, dużo perypetii, śmiesznych zdarzeń, pomyłek tekstowych. To rozbawiało wszystkich tych, którzy współpracowali razem przy nagraniach.
Przez 3 miesiące nagrywaliśmy prężnie te wszystkie wokale, aranżacje zostały stworzone od A do Z także przez podkarpackich muzyków. Zaśpiewają na niej najlepsze głosy z naszego rejonu. Usłyszymy klimaty latino, będzie też trochę jazzu, będzie bluesa. Każdy znajdzie na pewno coś dla siebie i cieszę się, że ten rok także z Rzeszowską Grupą Artystyczną podsumowaliśmy właśnie wydaniem tej płyty. Już niedługo, bo na początku roku będzie można ją dostać we wszystkich jednostkach kulturalnych na terenie naszego miasta. Płyta jest darmowa, więc każdy będzie mógł włączyć sobie ją w swoim odbiorniku. Bardzo jestem dumny z tego, że wszyscy artyści zgodzili się na wzięcie udziału w tym projekcie. Mam nadzieję, że słuchaczom przypadnie on do gustu.